Siemanko, witajcie. Z tej strony Mateusz i Michał i witamy Was w kolejnym odcinku podcastu Fury.
Dokładnie tak, bardzo miło Was tutaj znowu widzieć, a dzisiaj porozmawiamy sobie o lootboxach, battle passach i generalnie mikropłatnościach w różnych grach. Skrzynka z niespodzianką, czyli lootbox, czy battle pass? Jaka jest różnica i co bardziej wpływa na nasze portfele, na co wydajemy więcej kasy i o co w ogóle w tym chodzi?
Przede wszystkim Battle Pass jest teraz dużo bardziej popularnym rozwiązaniem i dużo bardziej skutecznym niż takie typowe skrzynki.
Skutecznym to znaczy?
Skutecznym to znaczy, że lepiej się sprzedaje. Skutecznym pod tym kątem, że dużo łatwiej nakłonić użytkowników do wydania mniejszej kwoty, w zamian za którą dostają może nie dużo nagród, ale dostają jakby obietnicę tych nagród. Na zasadzie takiej, że będziesz grał tyle i tyle czasu, no to dostaniesz jakby dużo, dużo wartości dodanej w zamian za potencjalnie małą kwotę, nie? No i teraz tak, jeżeli masz lootboxy, no to te lootboxy przede wszystkim to są losowe przedmioty, które możesz dostać za to, że otworzyłeś skrzynkę. Mogą być rzadkie, mogą być warte naprawdę sporo, mogą być mega, mega tanie i totalnie się nie zwrócić.
Mhm.
Battle Pass jest pod tym kątem dużo, dużo bezpieczniejszy, bo jednak zawsze, zawsze coś tam dostaniemy.
Okej, czyli mamy tutaj dwa rodzaje po prostu mikropłatności, usług, które możemy zakupić w grach.
Mhm.
A czy w takim razie otwieranie skrzynek nie jest trochę jak loteria? Czy my tutaj nie wchodzimy już w trochę inne tematy niż po prostu zwykła rozgrywka w gry wideo i dobra zabawa, a właśnie na takie tematy po prostu loteryjne, gry za pieniądze i trochę tematów po prostu będących niejako zagrożeniem dla naszego portfela.
No zdecydowanie, nie tylko dla naszego portfela, ale też myślę, że trochę dla nas samych, no bo to jest trochę uzależniające jednak, nie? Otwierasz sobie skrzyneczkę, widzisz wiele materiałów.
I nie wiesz, co wypadnie, nie? Jakby jest ta nutka niepewności i takiej chęci poznania, co tam się kryje.
Tak. No tak, a zobacz jeszcze właśnie na YouTubie, na TikToku, wszędzie zobaczycie też masę, masę materiałów, gdzie ludzie otwierają jakieś super rzadkie przedmioty, super drogie, najrzadsze i mają mega, mega farta, a potem się okazuje, że sami otwieracie tą skrzynkę, no i wypada wam przedmiot, który jest za 10 centów.
Mhm. No tak, bo
Nie?
po co się chwalić brązową kartą z średniej jakości piłkarzem, skoro można pochwalić się i chcemy pochwalić się tym, co jest po prostu topowe. No i mamy tutaj taką właśnie obietnicę, trochę bez pokrycia, która nie może albo może nie zostanie i raczej nie zostanie zrealizowana. Karnet bojowy wydaje się całkiem w porządku rozwiązaniem. Płacisz, wiesz za co I po prostu grasz, ale czy to wtedy nie jest trochę tak, że ty po prostu musisz grać, żeby niejako odrobić te pieniądze, które wydałeś? Czy to nie jest tak, że po prostu masz takie poczucie, że wydałeś na coś kasę i po prostu musisz teraz grać, musisz spędzić ten czas przy kompie, zamiast robić inne rzeczy, które no czasami po prostu trzeba zrobić.
I tak, i nie, bo Battle Pass Battle Passowi nierówny. Są niektóre gry, usługi, które oferują ci w tym momencie już takie Battle Passy, na których nie ma ograniczenia czasowego i nie masz czegoś takiego, że w tej chwili teraz jest jakiś sezon w grze i muszę ten Battle Pass koniecznie, koniecznie skończyć, tylko jest możliwość powrotu do Battle Passów, które były wcześniej. Takim fajnym przykładem jest Marvel Rivals, bo tam na przykład jeżeli kupiłeś jakiegoś Battle Passa, to w dowolnym momencie możesz sobie go odpalić i nabijać dalej. Mimo wszystko, że jest kolejny sezon, że jest kolejny Battle Pass dostępny, możesz się w dowolnej chwili przełączyć na poprzedni. No i to jest fajne, bo to jest jakby zapewnienie tej wartości, którą kupiłeś, że nawet jeżeli będziesz miał przerwę w jakiejś grze, to nadal możesz do niej wrócić, możesz tego Battle Passa dograć i mieć te skiny, mieć tą zawartość.
Mhm. Czyli tu jednak mamy trochę bardziej pewną inwestycję w tego Battle Passa niż kupowanie go po prostu raz na powiedzmy sezon albo inny okres, który jest wyznaczony.
Tak, zdecydowanie. Szczególnie, że wiele Battle Passów oferuje ci takie rozwiązanie, że dostajesz część jakby kosztu Battle Passa w walucie premium z powrotem. Więc albo nawet cały koszt. Więc są nawet gry, w których jak dograsz Battle Passa do końca, no to dostajesz cały koszt zwrotu, możesz kupić kolejnego Battle Passa. No i to jest bardzo, bardzo fajne.
Mhm. Tylko tutaj pewnie dotykamy kolejnego problemu. Dlaczego tak bardzo chcemy otwierać te paczki? Dlaczego tak bardzo chcemy posiadać to wszystko, co tam w środku się znajduje, co możemy wylosować? Te super rzadkie, legendarne skiny tych świetnych piłkarzy, te limitki, jak to się mówi.
No trochę to rozbiję teraz, co powiedziałeś, między piłkarzy, a między skiny. No bo znaczy i tak, wszystkie te przedmioty, wszystkie te elementy dają ci przede wszystkim takie poczucie prestiżu, nie? Że masz super rzadkiego skina, a ktoś
Mhm. Mam coś więcej niż inni, prawda?
Ta, twój sąsiad nie ma, nie? <laughs> Wiesz, o co chodzi. A poza tym, no to jeszcze na przykład tak jak podniosłeś ten temat piłkarzy, no to tutaj już mówimy o realnej przewadze w grze, nie? No bo w multiplayerze mając jakieś tam ikony czy lepsze wersje zwykłych piłkarzy, będziesz po prostu miał lepszy skład, będziesz wygrywał więcej.
Mhm. Jasne. Mhm. A te same skiny, no jeżeli mielibyśmy to wytłumaczyć komuś, kto nie bardzo gra w gry i jakby wie, że takie skiny po prostu istnieją, to co to jest? Jaką to daje przewagę, poza tym, że po prostu wyglądamy inaczej?
Skin z założenia nie daje ci żadnej przewagi nad innymi, tylko pełni taką rolę wyglądaj ładnie, nie?
Mhm. Okej.
Dostosuj wygląd gry i swoich broni, elementów postaci pod to, co lubisz, co ci się podoba, jak chcesz jakby odzwierciedlić siebie w grze.
Mhm.
No i to też jest super, chociaż są właśnie też takie zjawiska jak skiny pay to win, które dają ci minimalną, bo minimalną, ale na przykład jakąś przewagę, bo efekty wizualne postaci z tym skinem na przykład są mniej widoczne dla przeciwników.
I zapewne są droższe.
Niekoniecznie. To zwykle wychodzi przypadkowo.
Okej.
Zwykle twórcy gier nie robią tego specjalnie, a ten skin będzie teraz pay to win, tutaj coś tak podkręcimy.
Mhm. Mhm. Okej, czyli to po prostu wychodzi trochę w praniu.
Tak.
Okej, rozumiem.
Wychodzi, że wiesz, że tutaj jednak ten kolor w połączeniu na przykład z kolorami mapy okazuje się, że nagle jest mniej widoczny, bo skin jest biały, mapa jest śnieżna i
Mhm. Okej, to ciekawe. W sumie nie pomyślałbym o tym w ten sposób, ale tak czy siak, jakby skiny to jest przede wszystkim płacenie za to, jak nasza postać wygląda w grze i w większości przypadków nie daje nam realnej przewagi, więc płacimy po prostu za to, żeby wyglądać inaczej i tylko za to. Czy młodsi gracze są w stanie zauważyć tą pułapkę, która tutaj występuje przy tych zakupach? Bo to jest coś, od czego trudno się oderwać, bo to jest coś, co daje nagły przypływ endorfin. Nawet jeżeli czegoś nie wygramy, to po prostu samo kliknięcie w tą paczkę jest satysfakcjonujące, że możemy coś wygrać. Czy zżera całe kieszonkowe i oszczędności takiego młodszego gracza?
no, jeżeli się kończy na kieszonkowych, to jeszcze jest pół biedy, a potem jeszcze jest karta rodziców, nie? Nie, a tak
No są też takie przypadki, jakby pół żartem, pół serio.
tak, a zupełnie szczerze, no to szczególnie w erze TikToka teraz, jak to wszystko jest takie nastawione na nagłe strzały dopaminy i całe ciągłe jej dostarczanie, no to szczególnie młodsze osoby są mega narażone na to, żeby jakby dać się pożreć przez takie mechanizmy, no bo te mechanizmy są uzależniające, one wciągają, dają tą, wiesz, to poczucie takiej potencjalnej wygranej i to jest ciężkie, jeżeli już się w to wciągniesz, no bo jest tam cały czas ta obietnica tej wygranej z tyłu za tobą i myślisz, że a teraz się odkuję, teraz mi się te wszystkie wydane wcześniej pieniądze zwrócą jeszcze z nadwyżką i to niekoniecznie, to wręcz prawie nigdy się nie dzieje, więc tu tak zdecydowanie chcielibyśmy was też, znaczy może nie ostrzec, ale przestrzec bardziej przed tym, żeby jeżeli już otwieracie te skrzyneczki, no to robić to odpowiedzialnie i z głową, bo nikt nie mówi, że to jest coś złego, czasem warto sobie dla fanu otworzyć skrzyneczkę.
Mhm. Jasne. Myślę, że wszyscy wiemy, jak to brzmi. I z głową.
Ja też to robiłem nieraz, ja to bardzo lubię też, ale nie można z tym po prostu przegiąć.
Pewnie, że tak.
Jak ze wszystkim.
Mamy tych form zakupowych w grach wiele, a czy zdarzyło ci się zrobić to jakąś wpadkę, po prostu jakiś nietrafiony zakup, którego teraz żałujesz, a wydałeś na to na przykład kupę kasy?
No, powiem ci, że miałem taki jeden, znaczy, żeby to jeden <laughs> przypadek, aczkolwiek nie był to totalnie jakiś straszny case i udało się w ogóle koniec końców, to już taki story time trochę, wyjść na tym bardzo fajnie, ale kupiłem sobie skina w LoLu, legendarnego skina, bo mega mi się podobał, był do mojej ulubionej postaci i zaczął się event, skin wyszedł, kupiłem i zaraz potem otworzyłem skrzynkę taką, którą się tam dostaje co jakiś czas za darmo i dokładnie ten sam skin mi poleciał, jakby jego fragment do zrobienia, więc skończyłem ze skinem na koncie i z fragmentem skina, który mogłem sobie normalnie zrobić i miałbym go za darmo.
Czyli jednak. Mhm.
Ale tutaj się uśmiechnąłem, ci powiem, do supportu, napisałem do nich, że taka była sytuacja, czy mógłbym sobie ten zakup cofnąć, bo akurat już nie miałem takiej możliwości z poziomu konta i faktycznie mi to cofnęli i powiedzieli, że dobra, masz, i zwrócili mi tę walutę premium i super, nie?
To faktycznie dobrze, że udało się tak wrócić do punktu wyjścia, bo podejrzewam, że nie zawsze jest tak łatwo te zakupy odkręcić, a myślę, że w wielu sytuacjach jest to po prostu niemożliwe, no bo te systemy zrobione są tak, żeby te pieniądze jednak dla producentów gry przynosić, a nie oddawać, więc oni też nie będą skorzy do tego, żeby takie sytuacje załatwiać na korzyść gracza.
Mhm. Tak, szczególnie jak już masz otwarte <laughs> skrzynki, to już jest produkt rozpakowany, że tak powiem, nie jesteś w stanie nic z tym więcej zrobić.
To w takim razie kto powinien bardziej uważać na to, co się dzieje w tych grach? Czy twórcy gry jakby powinni tworzyć trochę mniej tych pułapek, albo oznaczać je lepiej, albo te resztki waluty zostawiać w taki sposób, żeby one jednak na coś wystarczały, czy po prostu my jako gracze powinniśmy podchodzić do tego rozsądniej?
Wiesz, trochę tu już wchodzimy w kwestię moralności tych firm, bo tak naprawdę nikt nie... Jakby dla tych firm to nie jest zagrożenie po prostu, nie?
Mhm. To jest ich sposób na życie tak naprawdę.
Oni... To jest dla nich im bardziej, tak, im bardziej pokręcone będą te metody, im bardziej będą manipulować, tym więcej zarobią, więc jakby dla nich to jest żadne zagrożenie.
To jest wszystko celowo zrobione.
Dla graczy jest dużo większe. I tak naprawdę tutaj powinien się pojawić, i mam nadzieję, że to się stanie, jak najwięcej regulacji związanych z tym, rządowych, takich wiesz, już na poziomie państwa regulacji, które byłyby dostosowane do tego, do poziomu technologii, do jakby realiów, w których żyjemy i żeby to było dobrze zrobione, dobrze uregulowane, żeby nadal dało się bawić, dało się korzystać z tego, bo to jakby jest fajne i spoko, ale żeby to nie było patologiczne wręcz, nie?
Mhm. Jasne. Mhm. Tak, żeby to faktycznie nie było zagrożeniem, a też no, żeby mimo wszystko nie odcinać producentów gier, które my po prostu tak kochamy, od tego źródełka, bo jednak mimo wszystko to jest coś, na czym oni później robią kolejne gry. A co do tych regulacji, no w Belgii, z tego co pamiętam, parę lat temu była taka próba, była taka sytuacja, nawet wprowadzono takie prawo, które jednak okazało się dosyć dziurawe i jest w tym momencie całkiem skutecznie obchodzone w kontekście blokady tych lootboxów.
Także próby są niekoniecznie na razie udane, ale to już jest coś. Czy można zaryzykować stwierdzenie, że te skiny i te mikropłatności i te gry usługi to tak naprawdę jest dobra rzecz, bo bez tego być może nie mielibyśmy tych gier, w które dzisiaj gramy, które są też dostępne w zupełności za darmo, czy Apex Legends, czy Fortnite na przykład. Co ty o tym myślisz? Czy może tak być, że gdybyśmy te mikropłatności wyłączyli, to po prostu twórcy nie mieliby się z czego utrzymywać i te gry by upadły?
Myślę, że byłby problemem dla game devu przeżyć, szczególnie w tych takich większych grach, usługach, właśnie powiedzmy w tych, które wymieniłeś, takich jak Apex czy Fortnite, bez Battle Passów, bez skrzynek, bo musieliby wtedy zostawić tak naprawdę same skiny, bo jednak ta gra musi z czegoś zarabiać, tych deweloperów utrzymać i dać im możliwość jakby nie tylko utrzymania tej gry, ale tworzenia nowych, tak, po prostu rozwoju.
Mhm. Mhm. Po prostu rozwoju. Mhm.
I myślę, że jakby te Battle Passy same w sobie są fajnym rozwiązaniem, są fajnym kompromisem, który daje graczom dużo wartości, daje im fajną, niezbyt drogą opcję na to, żeby raz wesprzeć swoją ulubioną grę, dwa dostać fajne przedmioty kosmetyczne czy jakieś waluty i tak dalej.
Mhm.
No i generalnie dać sobie też w tych grach, usługach taki cel. No bo zobacz, jak nie masz tego Battle Passa, no to możesz dotrzeć do momentu, w którym te gry będą powtarzalne, w których nie będzie się już nic nowego działo, a jeżeli masz tego Battle Passa, to zawsze masz jakiś cel, czegoś, wbijania czegoś i osiągania kolejnych tam poziomów, nie?
Mhm. Jasne. Czyli cały ten system jest skonstruowany tak, żebyśmy płacąc grali więcej i w konsekwencji płacili więcej, no bo mimo wszystko trochę tak to wygląda, no ale da się to po prostu robić z głową i odpowiedzialnie i o tym musimy po prostu pamiętać, żeby postawić sobie gdzieś tą granicę. W niektórych krajach, tak jak już mówiłem, na przykład w Belgii wprowadzane są jakieś rozwiązania prawne. Natomiast jaka według ciebie jest przyszłość tych lootboxów i battle passów? Czy zostanie to uregulowane, czy zostanie zostawione samo sobie i czy w przyszłości będziemy po prostu kupować jakoś inaczej te skiny?
Myślę, że jeszcze długo, długo to z nami zostanie, szczególnie, że pojawiały się już próby powstrzymania chociażby tych takich bardziej nielegalnych czy takich, wiesz, krzywych stron ze skinami, ze skrzynkami i to nadal jakby jest obchodzone.
Mhm.
No to jeżeli to jest obchodzone, no to tym bardziej te wszystkie legalne i takie porządnie rozpisane rozwiązania w grach myślę, że będą długo, długo nie do ruszenia jeszcze, tak.
Pewnie, w które ktoś inwestuje miliony, nie? Jasne. No faktycznie brzmi to jak sytuacja w tym momencie trochę patowa. Mamy nadzieję, że jednak troszkę uda się zwiększyć bezpieczeństwo po prostu finansowe graczy w tych grach.
Ale po raz kolejny odpowiedzialnie, z głową, wszystko jest dla ludzi.
Tak.
Bawmy się razem w te gry, korzystajmy z nich tylko z umiarem.
Zdecydowanie.